Szkoła, baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Po hymnie. Proszę usiąść. Proszę o zabranie głosu dyrektora Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Lubawie, pana Mirosława Kowalczyka.
Witam wszystkich, Szanowni Państwo. Pozwólcie, że dzisiaj w wyjątkowym dniu dla szkoły rozpocznę powitania troszkę inaczej niż zwykle. Chciałbym serdecznie powitać nauczycieli, wychowawców, emerytów obecnych na sali dzisiaj i pracowników szkoły. Miło mi gościć również emerytów, którzy nie byli przypisani do naszej szkoły ze względu na to, że pracę kończyli w innym miejscu, a dzisiaj pojawili się w naszej uroczystości. Bardzo mi miło Państwa witać.
Proszę Państwa, troszkę zmieniamy scenariusz do tego, który miał miejsce zazwyczaj w takich świętach. Oddaję głos dzisiaj gościom, a dopiero później pogadamy sobie jeszcze o tym, co u nas w szkole dzisiaj w planach mamy.
Proszę gości o zabranie głosu.
Panie dyrektorze, drodzy nauczyciele, wszyscy pracownicy administracji i obsługi, pracownicy i nauczyciele emerytowani. Pozwólcie, że zacznę od pytania do uczniów. Czy złożyliście dzisiaj życzenia swoim pedagogom? Słyszałem z lewej strony, swojej lewej strony, że ktoś krzyknął nie. Zakładam, że to było złośliwe. Może ktoś się chciał popisać. Mam pytanie, a czego życzyliście swoim nauczycielom? Najlepszego czego? A zdrówka też życzyliście? Chcę powiedzieć, że to bardzo dobrze, że życzyliście zdrowia. Trochę szkoda, że tylko taki jeden dzień w roku jest, kiedy gratuluje się i życzy zdrowia swoim nauczycielom, a także wszystkim innym pracownikom związanym ze szkołą. Pamiętajcie, żeby pracę wszystkich nauczycieli, z którymi macie tylko do czynienia, doceniać na co dzień. Chciałbym bardzo, żebyście na stojąco bili brawo wszystkim nauczycielom, również tym emerytowanym, a także pracownikom pozostałym.
W imieniu całej Rady zdrowia, idzie epidemia, żebyśmy byli zdrowi, żebyście wy mogli swoje zadania wykonywać, być zadowoleni i odpowiednio wynagradzani. Wszystkiego dobrego.
Proszę o zabranie głosu jeszcze innych może przybyłych gości. Zapraszam.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej składamy Wam najlepsze życzenia, doceniając Wasz trud, poświęcenie i zaangażowanie, które towarzyszą nieustannie w pracy z naszymi dziećmi. Życzymy takich myśli i marzeń, które dają się urzeczywistnić, pięknych i szlachetnych pomysłów, które podpowiada serce, cierpliwości i wytrwałości, aby praca z dziećmi, tymi starszymi i tymi młodszymi, ukształtowała pokolenia dobrych i mądrych Polaków. Życzymy Wam wszelkiej radości, pomyślności i nieustającej pasji wykonywanej codziennie pracy. Z wyrazami szacunku i podziękowaniami Rada Rodziców.
Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele, pracownicy szkoły. Dzień Edukacji Narodowej to wyjątkowe święto, które przypomina o wielkiej wartości, jaką stanowi edukacja. Z tej wspaniałej okazji w imieniu uczniów kieruję słowa szczerego uznania, szacunku oraz wyrazy wdzięczności za wysiłek i poświęcenie w realizowaniu trudnego, ale jakże pięknego powołania. Życzymy zdrowia i szczęścia w życiu osobistym, a pomyślności i sukcesów w życiu zawodowym.
Drodzy uczniowie, Wam życzę dziś, abyście dzięki edukacji coraz lepiej rozumieli otaczający Was świat, aby Wasi nauczyciele wierzyli w Wasze możliwości, abyście spotykali na swojej drodze tylko dobrych wychowawców. Chciałbym również serdecznie podziękować wszystkim Państwu za życzenia, które kierowaliście dzisiaj do nas. Przez cały dzień, bo przychodzą życzenia i adresy również drogą mailową i telefoniczną. Dziękuję wszystkim obecnym za życzenia. Zwyczajem, dobrym zwyczajem jest również to, że w Dniu Edukacji dziękujemy indywidualnie za pracę wybranym nauczycielom. Oczywiście w takiej formie podziękowań czy nagród dyrektora chciałbym podziękować wszystkim pracownikom. Niestety nie jest to możliwe co roku. Dlatego też w tym roku chciałbym podziękować imiennie następującym nauczycielom. Pani Teresie Antoniewicz, Pani, zapraszam do mnie, Pani Anicie Wilkowskiej-Szczepańskiej, Pani Ewie Gomule, Pani Jolancie Knoblauch, Pani Wiolecie Sławińskiej, Pani Martynie Dmochewicz, Pani Małgorzacie Paprockiej i Pani Bożenie Nowakowskiej. Zapraszam.
Proszę Państwa, uczniowie, podziękowanie to wyraz wdzięczności za pracę codzienną wszystkich pań, które stoją za mną, za osiągnięcia w normalnej pracy codziennej, ale również za sukcesy w różnego rodzaju działaniach pozaszkolnych. Mam tu na myśli konkursy, mam tu również na myśli wszystkie działania na rzecz szkoły, takie, aby ta szkoła normalnie funkcjonowała. Dziękuję jeszcze raz serdecznie paniom. Pozwólcie, że złożę adresy na ręce pań.